Z pięknego motyla zamienił się w gąsienicę. To chyba najlepsze określenie przygody Sebastiana Vettela z zespołem Ferrari, jakie do tej pory słyszałem. Vettel to już przeszłość. Przyszłością zespołu z Maranello ma być duet Leclerc i Sainz. I po tym ogłoszeniu, że to właśnie Carlos Sainz uzupełni skład kierowców od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, postanowiłem sprawdzić, jak na tą wiadomość zareagowała włoska prasa. I to właśnie dzisiejsze wydanie będzie takim swoistym przeglądem włoskiej prasy, tego, co włoskie media myślą, tego, co sądzą, tego, co sugerują swoim czytelnikom, jak może wyglądać przyszłość zespołu Ferrari właśnie z tym duetem. O tym wszystkim już za chwilę, więc tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest sobota, szesnastego maja, Daniel Biały, Echa Padoku. Ten moment po dużym ogłoszeniu zwykle jest takim rozładowaniem medialnym, rozładowaniem ciekawości również kibiców, natomiast dla mnie to jest taki okres zbierania tych wszystkich małych fragmentów, fragmentów, które tworzą pełną całość, bo nie zawsze to, co było powiedziane przed, jest tym, z czym naprawdę mieliśmy do czynienia i tak właśnie jest po tym ogłoszeniu i odejścia Sebastiana Vettela, i zatrudnienia Carlosa Sainza przez Ferrari, i przejścia Daniela Ricciardo w szeregi McLarena. Na początek, zanim przejdę do tego przeglądu włoskiej prasy, którego dawno nie było na łamach magazynu Echa Padoku, kilka słów na temat tego, jak Mattia Binotto podsumował zatrudnienie Carlosa Sainza, jak opisał go jako kierowcę, z którym chce budować swoją przyszłość. I zamknę od tego, że Mattia Binotto zaskoczył chyba wielu ekspertów, bo powiedział, że Ferrari otwiera nowy cykl w historii swojego zespołu, w którym ważną rolę odegrają nie tylko młodzi kierowcy, ale również młodzi inżynierowie, więc to takie stare, nowe Ferrari, czy nowe, stare Ferrari, próba zmiany czegoś. A dlaczego mówię, że to mogło być zaskoczeniem dla wielu ekspertów i obserwatorów? Bo Ferrari właśnie przez ostatnie lata deklarowało, że oni już są w tym szczycie swoich możliwości, że to już jest ten czas, kiedy trzeba zaatakować tą ostatnią bazę do zdobycia, w zasadzie zaatakować sam szczyt. Są już w tej ostatniej bazie tuż przed atakiem szczytowym. To się nie udało, więc czyżby Ferrari, inwestując w tych młodych kierowców, czy zmieniając Sebastiana Vettela na młodszą i tańszą wersję, chciało wykonać krok wstecz, zdjąć presję, zbudować ponownie zaplecze techniczne i uderzyć w tytuł mistrzowski dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Tak to wygląda na ten moment. Jakby Mattia Binotto chciał zrobić jeden krok wstecz, żeby po, potem zrobić dwa do przodu. A co powiedział o Sebastianie Vettelu, kierowcy, do którego ma ogromny przecież szacunek, wielokrotnie to widzieliśmy, nigdy nie było takich ostrych słów kierowanych pod adresem jednego czy drugiego kierowcy. Mattia Binotto zawsze wszystko brał na siebie, na swoje barki, i błędy zespołu, i błędy kierowców. On powiedział, że różne wizje krótko- i długoterminowe sprawiły, że ta współpraca W dalszym, w dalszej perspektywie nie była możliwa i to się pokrywa z tym, co słyszeliśmy czy czytaliśmy w tych oświadczeniach, które były publikowane wcześniej, ale jedną ciekawą informację przekazał niemiecki Motorsport Total. To jest serwis, który tą historię tak naprawdę jako pierwszy wyciągnął na światło dzienne, historię odejścia Sebastiana Vettela z zespołu Ferrari. I Motorsport Total sugeruje, że jednym z powodów, dla których Sebastian Vettel nie czuł się dobrze w zespole Ferrari, była ta atmosfera wokół afery silnikowej. To też nie grało z jego poczuciem rywalizacji sportowej. Sebastian Vettel czuł, że coś jest nie tak, że on nie chce wygrywać, by potem okazało się, że wygrał, ale oszukiwał. Ciekawy wątek w tej sprawie. Pojawiają się też informacje, że nigdy nie było oferty ze strony zespołu Ferrari dla Sebastiana Vettela. O tym pisał na przykład Andrew Benson, ale w wielu publikacjach znajdziecie taką informację, również Zak Brown, o czym nieco później powiedział, że nigdy Sebastianowi Vettelowi nie przedstawiono żadnej oferty. Tutaj troszeczkę myślę, że media próbują bardzo polaryzować to wszystko, albo czarne, albo białe. Na pewno rozmowy i z jednej, i z drugiej strony były. Być może nie doszło do takich finałowych rozwiązań, jakim jest przedstawienie jakiegoś szablonu kontraktu. Natomiast myślę, że z jednej i z drugiej strony te rozmowy były, więc nie odbierzcie tego, co jest pisane w mediach tego głównego nurtu, że nikt nie chciał Sebastiana Vettela, nikt z nim nie rozmawiał, w zasadzie odstawili go na bok. Na pewno tak nie było, choć zainteresowanie usługami Sebastiana Vettela nie jest duże, co biorąc pod uwagę jego wiek, trzydzieści dwa lata plus cztery tytuły mistrzowskie, sugeruje nam, że Formuła jeden bardzo mocno się zmienia i rzeczywiście młodość, świeżość to jest coś, za czym idzie Formuła jeden, coś, za czym chce iść również zespół Ferrari, który tak mocno trzymał się tych korzeni, tych rozwiązań, które przez lata najpierw działały, potem nieco mniej. A co Mattia Binotto powiedział o tym nowym nabytku, o Carlosie Sainzu? I tu bardzo, myślę, że ciekawe słowa. Będzie doskonałym uzupełnieniem. Zwracam uwagę na to słowo talentu Leclerca. Solidny kierowca. Zwracam uwagę na słowo solidny, który regularnie dowoził samochody do mety. Czy to oznacza, że Carlos Sainz będzie skazany na fotel numer dwa, będzie kierowcą numer dwa i będzie musiał wykonywać wszystkie polecenia zespołowe? Wygląda na to, że z takim zamiarem zatrudniono Carlosa Sainza. Będzie o tym trochę właśnie w analizie tej włoskiej prasy, choć Marc Gené twierdzi, że nie będzie podziału na kierowcę numer jeden i numer dwa, bo byłoby to bez sensu. Taki układ nie pozwalałby zespołowi maksymalnie iść do przodu, no ale ta prasówka, przegląd włoskiej prasy nie pozostawia złudzeń, jak Włosi widzą zatrudnienie Carlosa Sainza i od razu rozwiąże się zagadka tego, dlaczego to nie Daniel Ricciardo znalazł się w tym fotelu. I tak La Gazzetta dello Sport pisze: plan Ferrari jest jasny, w pełni skupić się na Leclercu i dać mu solidnego partnera, by mogli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku walczyć o tytuły.
Rozstanie z Vettelem idzie w parze z planowanym wprowadzeniem limitów budżetowych. Binotto w tym wywiadzie, o którym wspomniałem wcześniej, mówił o tych limitach jako rzeczy już zatwierdzonej, więc niezależnie od tego, czy to głosowanie było, czy nie, pewnie już to staje się powoli faktem. Jego wymagania finansowe i kontraktowe nie były do przyjęcia. Tu jest mowa o Sebastianie Vettelu, więc to, czego chciał Sebastian Vettel, co pojawiło się w tych rozmowach wstępnych, było z punktu widzenia Ferrari, z punktu widzenia przyszłości tych kilku lat współpracy nie do przyjęcia, nie do udźwignięcia, biorąc pod uwagę ograniczenia i biorąc ten kryzys, który teraz się pojawił, choć te rozmowy toczone były jeszcze zanim ten kryzys się rozpoczął. Ferrari rozpoczęło poszukiwania nowego kierowcy w marcu i rozważało trzy nazwiska: Ricciardo, Sainz i Giovinazzi. Wybór padł na Sainza, bo nie będzie tak niewygodny dla Leclerca jak kierowca stopu, jakim jest Ricciardo. Carlos perfekcyjnie mówi po włosku, co pomoże w lepszym poznaniu zespołu. I La Gazzetta kończy, witamy. Więc jak widzicie, do włoskiego kibica idzie prosty przekaz. Sainz ma być tym drugim, ma pomagać Leclercowi i na pewno taki jest pomysł zespołu Ferrari, żeby to wszystko poukładać. I Giornale pisze, czy zwraca uwagę, że to nie jest typowa dla Ferrari historia, kiedy oddaje się zespół w ręce tak młodych kierowców. Ferrari stawia na talent i świeżość Carlosa, ale trzeba pamiętać, że ma już na koncie sto dwa wyścigi. W poprzednim sezonie był najlepszym spoza czołówki, a z roku na rok poprawia swoje wyniki. Ferrari potrzebuje teraz tylko jednej rzeczy. Samochodu zdolnego do walki z Mercedesem i Red Bullem. Rozstanie z Vettelem było bolesne. Po niepowodzeniu z Alonso Maranello nie poradziło sobie również mając Vettela. Pogrzebali sześć tytułów mistrzowskich, stawiając na młodość i jedyne co mogą pogrzebać, to cierpliwość kibiców. Więc to jest taka sugestia, że to jest krok do tyłu, żeby zrobić dwa kroki do przodu. Ściągamy to duże nazwisko, mamy dwóch utalentowanych kierowców. Troszeczkę próba yy, zemulowania tego, co zrobił McLaren, czyli ściągnął tą presję z kierowców, skupił się na rozwoju zaplecza technicznego, no i teraz idzie w górę. Rzeczywiście ten, te perspektywy przed McLarenem są bardzo ciekawe. Podobny plan wygląda na to, że pojawił się w murach fabryki w Maranello. A co na to Corriere della Sera? Corriere pisze, różnią się wszystkim. Talentem i charakterem. I tutaj też mamy takie rozróżnienie obu kierowców ze względu na talent, który otrzymali od Boga. Nie da się ich porównać. Stonowany, oddany pracy, rzadko lub wcale nie pojawiający się publicznie. Tutaj mowa o Carlosie Sainzu. Na imprezach jada ze swoimi inżynierami. Przeprowadzając się do Wielkiej Brytanii, wybrał mieszkanie blisko Woking, aby być jak najbliżej fabryki, uczyć się i scalić z zespołem. Carlos twierdzi, że ta bliskość bardzo mu pomogła. Dołącza do Ferrari, mając świadomość, że będzie u boku potencjalnego przyszłego mistrza Leclerca. No i tutaj też Corriere życzy Carlosowi powodzenia na tej nowej drodze życia. Jak widzicie, no, nie ma tutaj jakichś ostrych sformułowań, nie ma tutaj kierowcy numer jeden, kierowcy numer dwa, ale nie trzeba czytać między wierszami, żeby zrozumieć, jaką rolę Carlos Sainz ma odgrywać w tym zespole. I na koniec La Repubblica. Sainz ma charakterystykę, która idealnie pasuje do Leclerca i Ferrari. Młody, ale z doświadczeniem, szybki w każdych warunkach, doskonale mówi po włosku, świetnie dogaduje się z mediami i będzie o wiele tańszy od Vettela i Ricciardo. Z Leclerciem utworzą najmłodszy duet od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Jeszcze jedna rzecz zwraca moją uwagę w tych wszystkich publikacjach. Wiemy, że Włosi to południowcy, to emocje, a w tych artykułach nie ma emocji, nie ma takiego, takiego zrywu e, uczuć w kierunku Carlosa Sainza, jest raczej takie rozsądne punktowanie i to jest właśnie takie małżeństwo nie z miłości, ale z rozsądku. To może zadziałać e, na Carlosa Sainza albo na plus lub na minus, bo jeżeli Carlos się rozwinie, to można powiedzieć, że ta przyjaźń czy ten rozsądek doprowadził do miłości, rozkochali się w sobie dopiero po czasie, ale jeżeli Sainzowi by nie szło, można powiedzieć, że Ferrari od początku nie podchodziło z dużym entuzjazmem do Carlosa Sainza, wzięło go tylko po to, żeby był takim solidnym partnerem dla Leclerca. Jak to się wszystko rozwinie dla Carlosa Sainza, dla Ferrari, zobaczymy. Myślę, że jedną ważną rzeczą, którą trzeba powiedzieć o Carlosie, jest wsparcie, które otrzyma od swojego ojca. To jest naprawdę duża wartość. Sainz senior przejechał najtrudniejsze wyścigi, jakie tylko są i wygrywał niektóre z tych wyścigów. Ma ogromne doświadczenie i kiedy przyjdą te gorsze momenty, on na pewno będzie gotowy, żeby synowi po prostu doradzić, żeby powiedzieć: dobrze, dzisiaj przegrałeś, Leclerc pojechał zawody swojego życia, nie mogłeś nic innego zrobić. Zapomnij o tym, skup się, zbierz energię, pokaż w kolejnym wyścigu, na co cię stać. Ja naprawdę jestem ciekawy tej rywalizacji. Jak widzicie, Formuła jeden bardzo mocno się zmienia i te zmiany w fotelach to jest właśnie taka Formuła jeden w nowym wydaniu, oddana w ręce zdecydowanie młodszych kierowców, dużo lepiej przygotowanych, bardziej medialnych i zaskakuje mnie to, że Sebastian Vettel w wieku trzydziestu dwóch trzydziestu trzech lat może odejść na emeryturę, ale to jest bardzo realny scenariusz. A teraz kilka słów na temat wczorajszego wywiadu, którego Zak Brown udzielił telewizji Sky Sports. Ten wywiad daje nam również dużo informacji na temat tych wszystkich zakulisowych posunięć, bo jak za chwilę usłyszycie, Zak Brown stwierdził, że ten ruch, ta zmiana związana z Ricciardo, z Sainzem, to wszystko działo się z błogosławieństwem i pod pewną kontrolą McLarena. Zak Brown mówi, że od czasu, kiedy Daniel Ricciardo opuścił Red Bulla, Daniel Ricciardo był kuszony przez McLarena, zanim dołączył do zespołu Renault, ale poszedł za pieniędzmi, wybrał Renault. Zak mówi, że od tego momentu byliśmy mimo wszystko w bliskim kontakcie z Danielem Ricciardo, dużo rozmawialiśmy. No i kiedy pojawiła się taka możliwość, no te rozmowy zostały po prostu sfinalizowane. Obie strony wiedziały już, czego oczekują, jak to wszystko może wyglądać, więc to na pewno pomogło napędzić tę całą sytuację.
Wspólnie z Sainzem i Ricciardo pracowaliśmy nad tą zmianą. Zak mówi, że on stara się utrzymywać dobre kontakty z, nawet z tymi kierowcami, którzy odmawiają, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Mówi również, że rozważali dwie opcje, Ricciardo i Sainza tak naprawdę. Nie było tutaj słowa na temat Sebastiana Vettela. Rozmowy miały być, natomiast nigdy Sebastian Vettel, to jest odniesienie do tych pozostałych artykułów, nie był konkretną opcją dla zespołu McLarena. Ja bym do końca nie wierzył, czy nie, nie brał tych słów tak dosłownie. Sebastian Vettel to jest klasa sama w sobie. Jeszcze jedna rzecz. Carlos Sainz w trasie zimowej przerwy miał zapytać szefów McLarena, co by powiedzieli, gdyby rozpoczął takie rozmowy z Ferrari. Tutaj Zak Brown kolejny raz mówi, że no my nie staramy się, czy staramy się być otwarci na wszystkie możliwości. Pozwoliliśmy Carlosowi na rozmowę z Ferrari, wiemy, że to jest dla niego szansa, a mieli już wstępnie gdzieś umówionego Daniela Ricciardo, więc tak to wszystko się poukładało. Ferrari, czy w garażu Ferrari atmosfera jest kiepska. To również słowa Zacka Browna, które pojawiły się w tym wywiadzie. Ta atmosfera jest zgniła już od zeszłorocznego Grand Prix Brazylii. Tam naprawdę jest trudno o dobrą współpracę, skoro takie słowa padają ze strony szefa innego zespołu, który przecież podróżuje z tym całym kolorowym cyrkiem, to coś musi być na rzeczy. A co z przyszłością Sebastiana Vettela? No tutaj Zak Brown też zostało to zapytane. On mówi, no najlepszym, najlepszą możliwą opcją w tej chwili dla Vettela jest zespół Renault. No ale podobnie jak Fernando Alonso, Sebastian Vettel wielokrotnie deklarował, że on szuka samochodu, szuka możliwości, żeby powalczyć o kolejny tytuł, a zespół Renault wygląda na zespół, który w niedługim czasie może zniknąć i to też są słowa Zacka Browna, który może się wycofać z dalszej rywalizacji, bo jest daleko, bo jest kryzys, bo jest wiele innych rzeczy, które nie działają na korzyść tego, żeby pozostać w Formule jeden. Zak jeszcze mówi, że starał się z Sainzem wszystko bardzo dobrze układać, pozwalać mu na te rozmowy i zakończyć tą współpracę w dobrej atmosferze, bo miał świadomość tego, że jeżeli Sainz odejdzie, a kończył mu się kontrakt, to i tak będą musieli jeszcze przez rok współpracować. I to też jest taka różnica pomiędzy tym, jak może wyglądać wewnętrzna rywalizacja w Ferrari, a wewnętrzna rywalizacja w McLarenie. Sainz na pewno będzie wdzięczny za to, że zespół pozwolił mu na rozmowy z Ferrari i w konsekwencji przeniesienie się. Vettel potraktowany jego zdaniem niegodnie jak na mistrza świata. Myślę, że ten sezon pojedzie tylko i wyłącznie dla siebie i polecenia zespołowe To będzie coś, co on po prostu zignoruje na torze, dlatego też czekam tak mocno na rozpoczęcie tego sezonu. Jeżeli chodzi o e, szansę Carlosa Sainza w Ferrari, Zak Brown mówi, że jeżeli dostanie samochód zdolny do wygrywania wyścigów, to on kilka z tych wyścigów wygra. No, Zak zna Carlosa od środka, wie, jakie są jego e, możliwości, a całe rozmowy, cały ten aranż rozpoczął się jeszcze przed kryzysem, więc tutaj nie ma kwestii finansowych, czy nie, nie wchodzą tu w grę kwestie związane z kryzysem, z takim nagłym obniżeniem tych, tych limitów wydatków. No ale Zak Brown mówi, że mimo tego, co się dzieje, Daniel Ricciardo będzie zarabiał naprawdę dobre pieniądze w McLarenie, choć zasugerował, że te kwoty, które pojawiają się w mediach, są no, niedokładne, niedoszacowane, to będą inne kwoty. Zobaczymy. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni. Zresztą Zak Brown powiedział, Daniel na pewno będzie zadowolony z tego, co mamy. No i na koniec Zak Brown powiedział, że ten duet kierowców, którzy, którzy mają, oprócz tego, że spisze się świetnie na torze, komercyjnie będzie prawdziwym strzałem w dziesiątkę. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości, że obaj kierowcy no, spłacą w pewnej części te e, wysokie wynagrodzenia, które, które otrzymują właśnie poprzez promocję zespołu, poprzez te pozytywne emocje, które i Lando, i Daniel potrafią zbudować. E, Na koniec tego wątku jeszcze wypowiedź, bardzo ciekawa wypowiedź Anthony'ego Davidsona, który powiedział, że Vettel nigdy nie dogadał się z hybrydami, że od momentu zmiany Sebastian Vettel nie tylko nie spisywał się na torze tak, jak spisywał się wcześniej, ale też wielokrotnie w rozmowach wracał do tych wspomnień. Mówił, że te samochody są za ciężkie, te silniki nie nadają się do niczego. On wolałby powrotu do lżejszych samochodów, do jednostek V osiem, V dziesięć, nawet V dwanaście. I to się prze-, pojawiało w tych rozmowach bardzo często, taki sentyment za przeszłością, za tym, co już było. No ewidentnie ten obecny stan dla Sebastiana Vettela, jeżeli chodzi o techniczne kwestie, nie był tym, którego on oczekiwał, czy w którym chciałby pozostać na dłużej. To też kolejna sugestia, że Sebastian Vettel, jeżeli nie doczeka do tej rewolucji, po prostu odejdzie z Formuły jeden na emeryturę. A teraz garść informacji z tego, co się dzieje wokół tej wielkiej burzy. Przede wszystkim bardzo ważna informacja dotycząca wyścigów. Silverstone otrzymało zgodę na organizację dwóch wyścigów. F O M Liberty Media podpisały taką wstępną umowę. Teraz jak to wszystko będzie wyglądało, będzie zależało od brytyjskiego rządu, ale jest tu jakiś bufor bezpieczeństwa, stąd również ten start w Austrii, czy ten drugi wyścig w Austrii stoi pod znakiem zapytania, jeżeli chodzi o termin. Jeżeli kwarantanna będzie długa przed wjazdem do Wielkiej Brytanii, ten wyścig może się odbyć w trakcie tygodnia. Jeżeli uda się ją skrócić na przykład do pięciu dni, to wtedy będziemy mieli Austrię tydzień po tygodniu.
a potem po tygodniu przerwy pojawimy się na torze Silverstone. Jeżeli chodzi o nazewnictwo wyścigów, tutaj też ciekawe oświadczenie wyda-, wydała telewizja C cztery, która ma prawo do transmisji na żywo Grand Prix Wielkiej Brytanii. No i w tym oświadczeniu przeczytaliśmy, że tylko jeden z tych wyścigów na Silverstone będzie transmitowany na żywo, bo tylko jeden będzie nazywał się Grand Prix Wielkiej Brytanii, więc tutaj taka podpowiedź, że to nazewnictwo wyścigów, które będą odbywały się na tych samych torach tydzień po tygodniu, będzie się zmieniać. Myślę, że tutaj jakaś szansa komercyjna na li-, dla Liberty Media na zarobienie dodatkowych pieniędzy i to jest takie, taki powrót do tego, co już mówiłem dawno, tam może nie trafiłem do końca, e, mówiąc, że Grand Prix Chin może odbywać się na torze Paul Ricard, ale takie kombinacje mogą się w najbliższej przyszłości wydarzyć. Pozwolenie na ściganie ma również tor Spa. E, rząd zgodził się na to, żeby za zamkniętymi drzwiami ten wyścig odbył się, e, końcem sierpnia, więc, e, powoli zaczyna nam się układać ten kalendarz europejski. Już pojawiają się też sugestie, jak może wyglądać, e, ta dalsza część sezonu, jak Liberty Media tam chce tą logistykę opracować, żeby to ściganie było możliwe, więc idziemy w kierunku ścigania, co mnie niezmiernie, niezmiernie cieszy. Kolejna rzecz, pożyczka McLarena pod zastaw fabryki historycznych samochodów. To jest takie nawiązanie do tej historii, która przewaliła się przez media dwa trzy tygodnie temu, że Williams pod zastaw swojej fabryki, swoich historycznych samochodów stara się o pożyczkę. Podobny ruch wykonuje McLaren, tyle że McLaren ma zabezpieczenie w postaci swoich właścicieli, w postaci swoich udziałowców, ale jak widać szuka innych możliwości. Najpierw zapukał do rządowych bram, zapytał brytyjski rząd o wsparcie. Kiedy rząd odmówił, McLaren chce uzyskać pożyczkę w wysokości stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu pięciu milionów funtów pod zastaw swojej fabryki i swoich samochodów. Nie jest to jakieś ryzyko dla przyszłości McLarena, raczej taki instrument finansowy, który jest wykorzystywany. Dość częsta, dość popularna praktyka, nawet wśród tych, którzy mają po prostu pieniądze. Lepiej wydawać pożyczone pieniądze niż swoje. Jest w tym jakiś, jakiś sens, tak duża część biznesu po prostu funkcjonuje. Co może jeszcze się wydarzyć w najbliższej przyszłości? Tutaj ciekawa informacja pojawiła się we wczorajszym wydaniu vodcastu telewizji Sky Sports. Rachel Brooks po rozmowie z George'em Russellem i tej, która była opublikowana i pewnie jakiejś zakulisowej, stwierdziła, że ona jest przekonana, zgodził się również Simon Lazenby, że w przyszłym roku w fotelu wyścigowym Mercedesa zobaczymy George'a Russella, że wszystko na to wskazuje. George ostatnio mówił, że jest trochę zazdrosny o tych partnerów, z którymi kiedyś miał okazję się ścigać, że oni już są w tych samochodach, w których mogą walczyć o te najwyższe cele. On musi jeszcze na to trochę poczekać, ale czeka cierpliwie, wierzy, że Mercedes obieca, znaczy obieca, da mu to, co, to, co obiecał, więc może nam się wydarzyć jakaś rewolucja i to może się wydarzyć z udziałem Valtteriego Bottasa. Valtteri Bottas i zespół Renault To są e, takie dwa podmioty, które mogą pójść w parze. Bottas to jest kierowca, po którego chętnie Renault by sięgnęło, a też, jak wiemy, Renault jest jedyną chyba taką dość solidną opcją dla kierowcy, który szuka zatrudnienia, ale czy Bottas pójdzie w tym kierunku, czy Toto Wolff zdecyduje się go zamienić, bo przecież Bottas to jest kreacja Toto Wolffa, Toto opiekował się nim, Toto go wprowadził do Formuły jeden, no ale teraz ci młodzi też czekają na swoje szanse. Zobaczymy. Bardzo ciekawy wątek. A na ko- Aha, jeszcze jedna rzecz. George Russell powiedział, że on trochę wiedział na temat tego, co się dzieje wokół, wokół Ferrari, wokół Carlosa Sainza, wokół Daniela Ricciardo, że gdzieś te informacje przeciekały. Jeżeli to się działo od zimy, to ci ludzie będący blisko mogli coś usłyszeć, mogli się czegoś e, dowiedzieć. No teraz już, już jest już po wszystkim. A na koniec bardzo ciekawa historia, którą podzielił się Anthony Davidson. Wracamy do tego mistrzowskiego sezonu zespołu Brawna. To jest coś, o czym nie słyszałem do tej pory. Anthony Davidson powiedział, że on wtedy pracował dla, dla zespołu jako kierowca testowy, pracował w symulatorze. No i kiedy pierwszy raz usiadł w tym symulatorze, kiedy wgrano te wszystkie wirtualne modele do, do samochodu i wyjechał na tor, to po kilku okrążeniach w tym wirtualnym świecie, w symulatorze, po prostu zatrzymał się na torze i powiedział: panowie, coś jest nie tak. Ja mam niesamowitą możliwość bardzo wczesnego wyjeżdżania z zakrętów, co do tej pory w ogóle nie było możliwe w żadnym samochodzie, którym jeździłem. Czasy sektorów, czasy okrążeń są jak z kosmosu. Tu jest coś nie tak. Te dane, które wgraliście w symulator, muszą zawierać jakiś, jakiś błąd, jakąś, jakąś wadę. No i Anthony powiedział, że inżynierowie popatrzyli po sobie i takim stoickim spokojem powiedzieli, że ale właśnie to są liczby, których się spodziewamy, które już widzieliśmy w trakcie tych prawdziwych testów. No Anthony Davidson mówi, że nie mogłem uwierzyć w to, co czułem w tym samochodzie. To była prawdziwa, prawdziwa bestia, prawdziwa maszyna. Z takich opowieści jeszcze jedna ciekawa, ciekawa rzecz. Nigdy tego nie słyszałem i podzielę się tym z Wami. Zwycięstwo Pastora Maldonado w dwa tysiące dwunastym roku. Wokół tego zwycięstwa krążą plotki, że na ten weekend, a to był weekend bardzo bliski urodzinom Franka Williamsa, Williams otrzymał specjalne opony i to właśnie dzięki tym specjalnym oponom ten samochód był tak szybki. Dzięki tym specjalnym oponom Pastor mógł się obronić przed atakami szybszych kierowców, przed atakiem Fernando Alonso. Prawda czy mit? Dowiemy się kiedyś, jak było. No ja raczej wsadziłbym to wszystko między bajki, ale nigdy, jak długo interesuję się Formułą jeden, nie słyszałem tej historii. Myślę, że wielu z Was też nie miało okazji o tym usłyszeć. Znalazłem tylko wzmiankę na Reddicie, kiedy już po e, szukałem jakiejś informacji. Ciekawa historia, ciekawe, co się za tym wszystkim kryje.
Ten pożar, który się wydarzył później, miał być elementem, który zniszczy wszystkie dowody tego prezentu dla Franka Williamsa, ale myślę, że zagrożenie było tak duże, że nikt takiego ryzyka by nie podjął. To wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Staram się, żeby te odcinki były krótkie. Dzisiaj mam wrażenie, że trochę się rozgadałem, ale mam nadzieję, że to był dobrze spędzony czas. Widzimy się wkrótce, bo Formuła jeden nie zwalnia, rozpędza się. Tych informacji będzie coraz więcej. Trzymajcie się i do zobaczenia.